Witajcie, kochani, na kanale ogólnie. Bardzo się cieszę, że mam motywację, że jest kolejny odcinek i to dosyć szybko. Dzisiaj będziemy razem komentować teledysk, na który czekałam i całą piosenkę, czyli Na Miłość, którą zrobiła ekipa Fazy. I jestem bardzo ciekawa, bo to jest disco polo. Ja jestem z Podlasia, więc ja na disco polo znam się bardzo dobrze. <laughs> Powinnam się znać bardzo dobrze. I dzisiaj będziemy razem komentować to. Gotowi? Jeśli trafiliście na mój kanał przypadkowo i chcecie zostać ze mną troszeczkę dłużej, zachęcam do zasubskrybowania kanału, a dodatkowo mam kanał bardziej vlogowy, rozrywkowy, Sandzianka, gdzie nagrywam prawie 2 razy w tygodniu, więc zapraszam, a tu filmy pojawiają się regularnie w piątki, ale też czasami bezterminowo, kiedy ktoś wyda piosenkę. A jeśli mnie nie znacie, jestem Sandra, jestem aktorką, wokalistką, artystką, tworzę własną muzykę i piszę piosenki i jara mnie jakby też robienie teledysków i tego wszystkiego, bo montuję od bardzo dawna i realizuję dużo rzeczy. Więc czy moja opinia się liczy? Nie. <laughs> Każdy ma swoje zdanie. Pamiętajcie też, bierzcie to mniej na poważnie moje komentary, bo jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Każdy ma swoją opinię. I tak. Podajcie na moje piosenki, możecie mieć też swoją opinię a propos moich piosenek. Oglądałam ich backstage robienia tego klipu i sądzę, że mega będzie bardzo fajne, bo mieli dużo fanu przy tym. A jeśli jest fan przy kręceniu klipów, no to ten klip jest fajniejszy i ma taką większą duszę. No i wiadomo, to jest totalnie dla beki zrobiona piosenka. Sprawdzajmy piosenkę Faza na miłość.
Ej, DJ, puść to na fulla!
Ja już słyszę ten beat i wiem, że to będzie cudowne. <laughs> Wiem, że to będzie cudowne. Świetny jest ten beat, kocham ten beat. Malwinka mega slay, że ona jest jako osoba ta główna postać jest. Mega się nadaje i w ogóle mega, mega to jest slay. Na co dzień oglądam Fazę i Bazę do jedzenia, bo nie mam co oglądać. Ja jestem fanką ogólnie bardziej Fazy, chociaż Baza też jest fajna, tylko no tworzy content bardziej dla dzieci, tak? To jest zrozumiałe.
Widziałem cię w fast foodzie, pomiziać cię po udzie chcę. Masz taką słodką buzię, lecz najpierw daj mi proszę zjeść.
Ojoj, ojoj, strasznie to brzmi. Ja wiem o tym, że disco polo nie brzmi za dobrze czasami, ale strasznie Strasznie dla mnie to brzmi. Ojoj. No ale tak miało być, tak? I to miał być taki fałsz disco polowy. Chociaż to no strasznie brzmi, jakbym miała to słuchać na co dzień, to strasznie tak boli. Ale oglądajmy dalej, ale teledysk jest totalnie vibe'owo. Jakaś dziewczyna podchodzi do jakiegoś typa, ten żart o tym udzie, świetny w ogóle. Jednak właśnie nie podoba mi się strasznie, strasznie ta zwrotka. Tak, no, ja wiem, że ma być fałsz, ale to jest straszny fałsz.
Jak za młodzieńczych lat, nie chcę być jak strażak sam. Wróćmy z imprezy razem.
Najgorsze jest ten echo takie, które jest pod nim, pod tym głównym wokalem. To robi całą fałsz. Ale to tak ma być, wiemy o tym. Ale nie da się <laughs> tego słuchać.
Tobą chcę się zestarzeć, twoje imię na dziarze.
Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała.
Sądzę, że to jest świetne, że ona to śpiewa. W ogóle wow.
Ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana. Fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana.
Ej, ten teledysk daje taki vibe disco polo. I może przez to jeszcze, przez ten beat i przez tą nutę całą. Refren jest świetny, bardzo mi się podoba, naprawdę bardzo mi się podoba ten refren, jest mega disco polowy, totalnie w świecie disco polo na weselach mogłoby to lecieć, jeśli to by zostało tylko i wyłącznie jeśli chodzi o refren, bo zwrotki się nie da słuchać. <laughs> Na razie, co nie? Zobaczymy, co będzie dalej. Ale refren na weselach? Mordeczki, to by były najlepsze tańce. Malwinka tak slejuje, o mój Boże, ona wygląda z tym psem, no genialnie, genialnie.
Zobaczyłem ją w sukience, poczułem się jak w piosence.
O, ej, i już Kuby o wiele lepiej brzmi ta zwrotka. Nie wiem, może mniej tego fałszu jest, tego efektu.
A ciebie na dłoni serce. Z każdą chwilą pragnę więcej, choć zabiorę cię na backstage.
Ej, naprawdę, o wiele lepiej brzmi ta zwrotka, albo jego głos bardziej pasuje do tej nutki, a nie disco. Wiem o tym, że Michał nie śpiewa, nie wiem jak Zbyszek, ale no Michał to nawet mówił, że trzeba tam autotuna. Nie wiem jak to wychodzi, ale naprawdę Kubie wyszło to w porządku i mogłabym totalnie tego słuchać na weselach.
Ja, ty, miłość, piękny tercet. Taki plan.
Masz te kocie ruchy, ja oczy jak z bajki. Skarbie, naprawdę, musimy zatańczyć. Wjeżdżam na Parkiet tak jak moim BMW. Kochany, tańcem ja już skradłam twe serce.
Fajne, podoba mi się. Czyli jakby tamten fałsz, to nie wiem, od czego zależało, czy od tego, że miał być specjalny, bo ich brzmią zwrotki bardzo dobrze. Wokalnie, disco polowo, bo to taki łatwy dosyć wokal. <laughs> Ale pasuje i fajne. I podoba mi się ten klip.
Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała, moja mała. Ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana. Ona ma fazę na miłość, serce mocniej zabiło. Wiem, że więcej byś chciała.
Taka zarąbista, zarąbista scena. W ogóle to, że są urodziny w jakiejś remizie. Że chociaż ona śpiewa, ma fazę na miłość, za mało jest dla mnie tego takiego, że z chłopakami powinno być jeszcze zobaczymy, przebitki scenek, jak ona kręci z każdym tak nagle, żeby jej było więcej, bo to jest w sumie piosenka o kobiecie, ona ma fazę na miłość i że właśnie tych adoratorów jest bardzo dużo. Wtedy bardzo to będzie podkreślone, bo właśnie nie wiem, o co chodzi. Ta niby dziewczyna tam kręci, była tu, była tam, tutaj właśnie nie wiadomo, skąd się wzięła ta Wiktoria tak naprawdę w historii. No jest piosenkarką. O, mam pomysł, to było tak, że ona jest w tej remizie, no bo ona tak jest troszeczkę z dupy w tym kebabie, ona jest z dupy trochę w tym Mercedesie czy w straży pożarnej, że oni się właśnie poznają wszyscy na imprezie jakiej. Oni się poznają na imprezie, gdzie ona jest wokalistką, Wiktoria, tak się zaczyna. I potem na przykład przy stole siedzi ona i trzech typów i ona sobie wybiera i potem mogłyby być flashbacki, że ten tutaj tam, ten w kebabie ją zaprosi, ten do wozu strażackiego, ten do samochodu i to by było fajne i to by miało sens, bo teraz tu nie wiem, o co chodzi tak naprawdę, taki zlepek, że dlaczego to się zaczęło na początku od kebaba i wiecie, to by było, a w tych disco polo lubił bardzo historię, co nie, że od początku do końca coś się dzieje i jest potem jakaś puenta.
Moja mała, ona ma fazę na miłość, nawet jej się nie śniło. Będziesz baby do rana zakochana.
Tutaj już by się przydały jakieś flashbacki, co nie? Nawet jakby ona tańczyła z tymi kawalerami, nie wiem, czemu tak powiedziałam, ale właśnie, że zamiast tańca, bo jakby ta historia się skończyła i to jest, ona ma fazę na miłość, to jest o kobiecie, która idzie do, no kurde, no tego mi brakuje tutaj historii, co nie? To by było super. No i fajnie, limuzyna i na przykład ona mogłaby z nimi siedzieć w tych limuzynach i razem się bawić z nimi, a Wiktoria wtedy śpiewa. O! Jak jest ta scena, to by było super, jakby to była scena początkowa i właśnie oni by siedzieli tak przy stole, ona by siedziała gdzieś dalej i nagle oni we trójkę zaczynają ją podrywać. Wiem, że jestem znawczynią disco polo, ja powinnam to po prostu robić. I oni wtedy takie, ej, dobra, cześć, ona zwraca na niego, na każdego uwagę. A potem właśnie są te randki A na końcu ona wybiera i tańczy z każdym oddzielnie, a potem całą trójką, jedynką i w ogóle to powinno się tak skończyć w ogóle, żeby to w ogóle zakończyć, że oni wchodzą do tej limuzyny we czwórkę, albo właśnie nie, że przyjeżdża limuzyna po tą czwórkę, a ona sama wchodzi i ich żegna. To by było disco polo, jakby jeszcze feministyczne disco polo. <laughs> To zobaczę. 300 w ogóle jeden, bardzo dużo. O nie, po prostu ja nie mogę tutaj te komentarze czytać. Idźcie w taki gatunek, nikt z uniwersum ekipy nie robi disco polo, solowa kariera. Ej, naprawdę Wiktoria super, jakby świetnie zrobiła to moim zdaniem. Jeśli chodzi o mój komentarz, to właśnie bym trochę pozmieniała, jeśli chodzi o teledysk. No super jest nagrane, fajnie, że są tam widzowie prawdopodobnie. Tylko dodałabym historię, bo disco polo ma takie, że zazwyczaj, bo wiadomo, czasem są po prostu ładne widoczki i kobiety ładne. Tak, tak często jest i facet śpiewający 4 osiemnastki. Ale bym to właśnie zrobiła do tej piosenki i to, że oni mają taką możliwość nagrania właśnie takiej historii, to by w ogóle było boskie. Ale wiadomo, to jest piosenka tylko i wyłącznie dla celów humorystycznych. Pewnie jakiegoś będą koncertować, to będzie wielki hit, tak samo jak to było z piosenką Retro, która w ogóle niespodziewanie nagle wybiła się mega mocno. Więc to będzie taka typowo, żeby sobie się pobawić na koncercie. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba ta nuta, czy może macie podobne spostrzeżenia tak jak ja. To teraz robimy, zostawiamy subskrypcję, jeśli chcemy być na bieżąco, bo no, filmy nie pojawiają się aż tak regularnie, bo pojawiają się na pewno co tydzień w piątki, ale też w różne inne dni, jeśli tylko jakiś influ wyda. Tutaj widziałam, że Czajnik coś tutaj szykuje. Ja nie jestem totalnie w multiversum, uniwersum Czajnika, więc jestem bardzo ciekawa ich piosenki, bo nie słyszałam żadnej, a ostatnio pewnie coś wydali. Chyba kolejna to będzie piosenka Czajnika, więc zasubskrybuj kanał i widzimy się już niedługo. Buziaki!